Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest piątek dwudziestego szóstego tygodnia zwykłego i dzisiaj czwartego października. No w ogóle dzisiaj jest pierwszy piątek miesiąca, dzień Najświętszego Serca Pana Jezusa. I dziś jest też dzień wspomnienia świętego Franciszka z Asyżu, takiego jednego z tych świętych, którzy no, odcisnęli no, bardzo głęboki ślad w historii Kościoła i w ogóle w Kościele. Tak, a nikt się tego nie spodziewał. A dlaczego taki ślad odcisnął Franciszek? No dlatego, że cały zniknął w Jezusie, tak, to cały zniknął w Jezusie. Zresztą to jest ciekawy święty, dwie rzeczy tak mnie poruszają dzisiaj. Myślę o dwóch rzeczach. Jedna to jest taki moment, kiedy Franciszek się nawrócił, kiedy właśnie biegł przez pola Asyżu, kiedy wołał, dlaczego miłość nie jest kochana, kiedy właśnie został uznany za, no, no, za szaleńca, kiedy jego ojciec właśnie wystąpił z żądaniem posłuszeństwa. I to żądanie posłuszeństwa było oparte na czym, nie? Że wszystko dostajesz ode mnie, to teraz masz mnie słuchać. I, i ta, ten słynny gest świętego Franciszka, który się rozebrał, zdjął szaty, zdjął ubrania, oddał ojcu, przywdział właśnie szary habit, szary, nie brązowy, tylko szary, że tak powiem, worek, nie? Żeby być wolnym dla Jezusa. Jeżeli cokolwiek mnie odciąga od Jezusa, jeżeli cokolwiek mi przeszkadza być z Jezusem, jeżeli cokolwiek jest hakiem na mnie, żeby mnie oddalać od Jezusa, to jestem gotowy z tego zrezygnować. Bo najbardziej ze wszystkiego to chcę być z Nim. Właśnie to jest najbardziej charakterystyczna cecha świętego Franciszka. Najbardziej ze wszystkiego to chcę być z Nim. Jeżeli cokolwiek mi przeszkadza być z Nim, to jestem gotowy to puścić, nie mieć tego, bo to On jest dla mnie największym skarbem. Odnalazłem ten skarb i wszystko, i jestem gotowy sprzedać wszystko inne, żeby właśnie zostać na tej roli, żeby zostać z Nim. No właśnie, to jest bardzo ciekawy gest i to trzeba właśnie zobaczyć głęboko, na czym ten gest Franciszka polegał i właśnie zobaczyć w tej scenie z jego ojcem no, metodę działania tego świata, nie? My ci coś damy, ale teraz bądź nam wdzięczny, teraz nas słuchaj, teraz jesteś zobowiązany, teraz mamy nad tobą władzę, teraz mamy na tobie, na ciebie haka, prawda? No i Franciszek nie chciał mieć takich haków, chciał być wolny w byciu z Jezusem, żeby nic, nic go nie odciągało od bycia z Jezusem. I stąd właśnie to skrajne ubóstwo Franciszka, że moim skarbem jest Jezus, prawda? Jego ubóstwo nie było celem samym w sobie, tylko celem to był Jezus. Jezus jest moim skarbem. To, że Jezus chce, żebym z Nim był.
Drugie, o czym myślę, to właśnie kiedy kiedyś byłem w grobie, przy grobie świętego Franciszka, jakoś tak się poskładało, że tak z godzinę, może dwie, już nie pamiętam, byłem tam zupełnie sam. Jakoś tak nikt nie przychodził, nikt nie wychodził. Byłem sam ze świętym Franciszkiem i tak właśnie trochę porozmawialiśmy, trochę myślałem o nim. I wtedy tak cały czas chodziło mi po głowie to, co Franciszek usłyszał od Jezusa. Franciszku, idź, odbuduj mój kościół, prawda? I jakoś tak zaczęło do mnie docierać głęboko, że Franciszek przez całe życie te słowa rozumiał coraz głębiej i głębiej. Właśnie, że wiemy, że na początku poszedł remontować kościół tak zwany Porcjunkuli, który teraz znajduje się wewnątrz Bazyliki Matki Bożej Anielskiej w Asyżu, tak, ale później rozumiał te słowa coraz głębiej i głębiej, właśnie w miarę, w miarę bycia z Jezusem, w miarę jak wchodził w coraz głębszą relację z Jezusem, to coraz bardziej rozumiał te słowa tak jak Jezus. I to jest właśnie to, jeżeli chcesz zrozumieć, co do ciebie mówi Jezus, to potrzebujesz zadbać o relację z Jezusem, o głębię tej relacji, żeby właśnie w tej relacji z Jezusem właśnie dochodziło do takiego pewnego przekształcenia, tak jak Pismo Święte mówi, żeby Jezus się we mnie kształtował, to wtedy coraz bardziej będę rozumiał to, co Jezus mówi i robi, no właśnie tak jak to rozumie i Jezus, prawda, tak jak to Jezus widzi. Będzie coraz głębsze porozumienie między mną a Jezusem, ale właśnie, żeby tak było, to trzeba cierpliwie być z Jezusem, prawda, być z Nim, być z Nim, być z Nim. Właśnie ta, ta cecha Franciszka, że jestem gotowy puścić wszystko, co jest jakimś hakiem, jakimś, jakimś sznurem, za który można pociągnąć i odciągnąć mnie od Niego. Ja nie chcę być odciągnięty od Niego, dlatego jestem gotowy puścić wszystko inne. Czy ta głęboka miłość Franciszka do Jezusa, to pragnienie bycia z Nim, bycia z Nim. Właśnie, tu docieramy do dzisiejszej Ewangelii. Łukasza, dziesiąty rozdział, wiersze trzynaście do szesnastu. To jest taki fragment Ewangelii, który jest pomiędzy wysłaniem siedemdziesięciu dwóch, o czym rozważaliśmy wczoraj, a ich powrotem. Jezus mówi tak. Jezus powiedział: biada tobie, Korozain, biada tobie, Betsaido. Bo gdyby w Tyrze i Sydonie działy się cuda, które u was się dokonały, już dawno by się nawróciły, siedząc we włosienicy i w popiele. To też Tyrowi i Sydonowi lżej będzie na sądzie, aniżeli wam. A ty, Kafarnaum, czy aż do nieba masz być wyniesione? Aż do otchłani zejdziesz. Kto was słucha, mnie słucha, a kto wami gardzi, mną gardzi. Lecz kto mną gardzi, gardzi tym, który mnie posłał.
Właśnie w tej dzisiejszej Ewangelii to możemy troszeczkę posmakować właśnie, na czym polega, tak troszeczkę posmakować, na czym polega sprawiedliwość Pana Boga, nie? Że zobaczcie, sprawiedliwość Pana Boga jest pełna zrozumienia i miłości, naprawdę pełna zrozumienia i miłości. To my nie rozumiemy tej sprawiedliwości, my postrzegamy tą sprawiedliwość bardzo bezwzględnie. Po naszemu sprawiedliwość jest właśnie czymś bezwzględnym z punktu widzenia Boga. Sprawiedliwość jest pełna zrozumienia i miłości. Nie? Że zobaczcie, że ta sprawiedliwość Boga wcale nie jest bezwzględna. Nawet jeżeli przeczytamy dosłownie to, co Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii o sądzie, to zobaczcie, że nawet jeżeli tak dosłownie popatrzymy na ten sąd trochę po naszemu, to w tym momencie sądu jest brane pod uwagę to, ile komu zostało dane, jest brane pod uwagę to, jakie kto miał możliwości, co kto mógł, nie? Że, że jakby ta, ten sąd właśnie bardzo głęboko wnika w tożsamość każdego z ludzi, w to, co ten człowiek otrzymał, czego nie otrzymał, co mógł, czego nie mógł, co potrafił, czego nie potrafił, co był w stanie zrobić, czego nie był w stanie zrobić. Natomiast nasza sprawiedliwość w ogóle nie interesuje się podsądnym, tylko, po, <laughs> że tak powiem, żeby tak powiedzieć, podsądnym się nie interesuje, tylko interesuje się jakimiś takimi, my to nazywamy obiektywnymi normami, ale co to znaczy obiektywne normy? Co to właśnie obiektywne normy znaczy? To znaczy, że my chcemy wszystkich poddać tej samej mierze, takiej bezwzględnej, takiej samej mierze, nie? Że wszystkich do tej samej linijki próbujemy dopasować. No i jeżeli ty nie pasujesz do tej linijki, do której cię przystawiamy, no to jesteś do odrzucenia. Nie? I zobaczcie, my tak patrzymy na siebie, na innych, że my wszyscy musimy pasować do tej samej linijki. To trochę tak jak kiedyś w Chinach był taki trend właśnie, żeby wszystkich wyrównać. Mao Tse-tung miał takie marzenie, żeby zbudować takie społeczeństwo totalnie wyrównane. Tam wszyscy mieli takie same ubrania, takie same czapki, takie same rowery. To takie słynne było, prawda, jak się mówiło o chińskich mundurkach, to możecie sobie poczytać, nie? Że historycznie rzecz biorąc, i to właśnie, właśnie to w takich krajach, że tak powiem, lewicowych, komunistycznych, socjalistycznych, to właśnie w jakiś taki jaskrawy sposób wychodziła na jaw rozumienie sprawiedliwości właśnie wedle tego świata, nie? Że wszyscy do tej samej miary, wszyscy do tej samej linijki. Nie? Słynne powiedzenie radzieckie, nie? W Związku Radzieckim, kto nie rabotaje, to że nie kuszaje, nie? Kto, kto nie pracuje, ten nie je, prawda? Jeszcze towarzysze radzieccy się powoływali, że już to sam święty Paweł powiedział. Święty Paweł powiedział inaczej, kto nie chce pracować, niech też nie je. Bo święty Paweł to rozumiał, że nie każdy jest w stanie pracować, nie?
I święty Paweł był bardzo daleki, właśnie to, to jest w ogóle na drugim końcu, nie? Że, że towarzysze radzieccy się powoływali na świętego Pawła, to w ogóle jest kompletnie odwrotność, nie? Świętego Pawła, bo święty Paweł właśnie dokładnie to miał na myśli, nie? Że są tacy, którzy chcieliby pracować, a nie są w stanie i o takich potrzebujemy zadbać. Zresztą Jezus tego uczył, nie? Mówi, jeżeli ty masz zdrowe ręce, zdrowe nogi, a drugi jest bezradny, bezsilny, nie ma zdrowych rąk i zdrowych nóg, to może ty masz te zdrowe ręce i zdrowe nogi właśnie po to, żeby usłużyć temu, który ma, nie ma zdrowych rąk i zdrowych nóg. I to jest właśnie sprawiedliwość. To jest właśnie sprawiedliwość. Taka właśnie sprawiedliwość dochodzi do głosu w dzisiejszej Ewangelii. Właśnie sprawiedliwość pełna miłości, zrozumienia, sprawiedliwość, która się pochyla i która odpowiada na to, co kto potrzebuje, a nie próbuje właśnie od wszystkich wymagać dopasowania się do jednej linijki. Sprawiedliwość, która bierze właśnie głęboko pod uwagę możliwości, okoliczności, właśnie wszystko. I, i sprawiedliwość, która wynika po pierwsze z głębokiego zrozumienia, takiego miłosnego zrozumienia człowieka, właśnie takiego głębokiego utożsamienia się z człowiekiem, aż do pełnego zrozumienia. Właśnie kiedy Jezus widzi tłumy, kiedy widzi ludzi, to bardzo często się pojawia, że takie stwierdzenie, że wzruszył się głęboko. To jest taki czasownik splanchnizomai, nie splanchnizomai. Splanchna to są wnętrznością, do wnętrzności, do wnętrza, do końca, do końca bierze do siebie to, co ja przeżywam, to, co mnie spotyka, do końca bierze do siebie to, co ja czuję, to, jaki ja jestem. On to wszystko przeżywa w sobie, on to wszystko rozumie, on to wszystko widzi, widzi całe sploty okoliczności, wszystko, co ma na mnie wpływ, to, to jakie mam możliwości i to, jakich możliwości nie mam. I właśnie to jest cecha Boga, że On mnie rozumie. On nigdy nie wymaga ode mnie czegoś, czego ja nie jestem w stanie zrobić, czegoś, czego ja nie potrafię. Bo to Jezus jest dawcą moich możliwości. On doskonale wie, w co mnie wyposażył, a czego mi nie dał, co dla mnie zrobił, a czego nie zrobił. I On nigdy nie wymaga ode mnie tego, co jest dla mnie niemożliwe. Właśnie zły duch topi nas w takim chorym idealizmie, że my nie wiadomo jacy musimy być idealni, nie wiadomo jak dać sobie radę i że my musimy, prawda, potrafić wszystko i nie możemy okazać żadnej słabości, nieporadności, nieumiejętności, prawda, że my wszystko musimy umieć poradzić, potrafić, poradzić sobie ze wszystkim, nie mieć żadnej skazy ani zmarszczki, właśnie chory idealizm. Nie? Natomiast miłość Boga jest rozumiejąca. Miłość Boga właśnie zwraca uwagę. Miłość Boga myśli logicznie, logicznie. To Bóg jest twórcą, dawcą moich możliwości. On wie, jakie możliwości mi dał i doskonale wie, jakich możliwości mi nie dał. I nigdy ode mnie nie wymaga czegoś, czego mi nie dał. Bóg pamięta, że jesteśmy prochem, jak mówi Księga Psalmów. I pamięta, że wszystko, co ja mam, to od Niego pochodzi.
On doskonale wie, że jestem prochem i że nie, Bóg nie jest nielogiczny, nie próbuje wymagać ode mnie czegoś, czego nie mam. Bóg doskonale wie, że jeżeli czegoś ode mnie chce, to najpierw potrzebuje mi to dać, bo ja sam z siebie to jestem prochem. Prawda? Więc jeżeli Bóg chce, żebym ja istniał, to doskonale wie, że najpierw potrzebuje mi to istnienie dać. Jeżeli Bóg chciałby, żebym ja myślał i rozumiał Jego miłość, to wie, że najpierw potrzebuje dać mi zdolność myślenia, dać mi rozum, dać mi możliwość poznawania miłości. I że Bóg wie doskonale, że jeżeli chce ode mnie miłości, to najpierw potrzebuje mnie do tej miłości uzdolnić, prawda? I jeszcze na dodatek doskonale wie, że to, że mnie uzdolnił do, do, do miłości, to jeszcze potrzebuje przyjść i mnie cierpliwie uczyć, jak z tej zdolności korzystać, prawda? Bóg doskonale wie, że jeżeli chce ode mnie relacji, to potrzebuje mnie stworzyć zdolnego do relacji, prawda? Uczynić zdolnego do relacji, mało tego jeszcze przyjść i tej relacji mnie uczyć. Bóg doskonale wie, że jeżeli chce, żebym ja był kolejną osobą we wspólnocie osób boskich, tak? Jeżeli ta wspólnota osób boskich, czyli Trójca Święta, otwiera się przede mną, jeżeli ta wspólnota otwiera się przede mną i wystosowuje do mnie zaproszenie, żebym ja wszedł w tą wspólnotę, w radość tej wspólnoty, to, to Bóg wie, że potrzebuje mnie stworzyć jako osobę, osobę zdolną do odkrywania swojej wartości, do odkrywania wartości drugiej osoby i do budowania relacji międzyosobowych. Tylko jest pytanie, czy ja dam się do tego zaprosić, nie? Czy ja się dam do tego zaprosić, bo niestety my ludzkość daliśmy się zaprosić do gonienia za wszystkim, tylko nie za tym, co najważniejsze, i to jest właśnie dramat. Dlatego Jezus mówi biada, nie biada. Jeżeli tak będziemy gonić dalej za wszystkim, tylko nie za tym, co najważniejsze. A co jest najważniejsze? Najważniejsze jest właśnie odkrywanie miłości Boga, który stał się Bogiem z nami, jest z nami, aby nas kochać, aby nas przekonywać o miłości i w ten sposób doprowadzać nas do zachwytu tą miłością, do odkrywania swojej wartości w tej miłości i też, <clears throat> żeby w ten sposób uczyć nas miłości, uczyć życia miłością, uczyć życia właśnie w relacjach, w tych relacjach, do których jesteśmy zaproszeni, w relacjach międzyosobowych, a jedyną słuszną <laughs> relacją międzyosobową to jest właśnie relacja miłości, ale nie byle jakiej miłości, tylko takiej, jaką umiłował nas Chrystus, prawda? I teraz właśnie Jezus dlatego mówi: biada, biada tobie Korozain, biada tobie Betsaido, biada tobie Kafarnaum, prawda? Właśnie, bo to są miasta żydowskie i co ciekawe, właśnie Jezus mówi, że lżej będzie Tyrowi i Sydonowi niż, Kaf- niż Korozain i Betsaidzie, prawda? Mówi, bo gdyby w Tyrze i Sydonie się dokonały takie przejawy mocy jak w was, No to już dawno w worze i popierze by zasiedli i się nawrócili, i się nawracali, prawda? I się nawracali, a wy nic. I to jest właśnie drugi problem, który wynika z dzisiejszej Ewangelii, że my myślimy, że myśmy to chwycili Pana Boga za nogi, my się już znamy świetnie na Jezusie, jeszcze na dodatek Jezus dokonuje cudów pośród nas, to znaczy, że wszystko jest w porządku, wszystko jest świetnie, z nami wszystko jest jak najlepiej. A tymczasem co się okazuje, że z dzisiejszej Ewangelii wynika, że to właśnie Tyr i Sydon są bardziej podatne na nawrócenie, że to Tyr i Sydon są paradoksalnie jakby w lepszej sytuacji, że Jezus idzie tam do tych, którzy są w gorszej sytuacji, którzy bardziej potrzebują nawrócenia i że jeżeli Bóg wytacza armaty w postaci dzieł nadzwyczajnych, nadzwyczajnych, to znaczy, że jest bardzo źle. To znaczy, że jest bardzo źle. Na przykład zobaczcie, że wszystkie cuda eucharystyczne to się wydarzyły nie jako odpowiedź, nagroda za dobre sprawowanie, za jakąś wybitną wiarę, tylko właśnie jako odpowiedź za, na brak wiary, jako jakieś takie ostatnie wołanie Pana Boga na to, żeby obudzić wiarę, wiarę w Jego obecność w Eucharystii. To jest bardzo dobry przykład, bo właśnie ostatecznie te cuda właśnie mają zwrócić uwagę na Jego obecność. Nie, że my lecimy za wszystkim, tylko właśnie nie za Jezusem samym w sobie. My za, lecimy za jakimiś obrzędami, rytuałami, rytuałami, nie? Lecimy za tym, co syci nasze namiętności, emocje, lecimy za nadzwyczajnościami, lecimy za nie wiadomo czym, lecimy za dobrami tego świata. Właśnie mamy pretensje do Pana Boga, nie? Tak, bo, bo tamci się nie liczą z Bogiem, się pławią w dobrach tego świata, a my co? A my mamy Jezusa, tylko do nas to nie dociera. Tylko do nas to nie dociera, że my mamy Jezusa. Nie? Że Pan Bóg jest niesprawiedliwy, bo tamci się nie liczą z Bogiem właśnie, bo ci źli, to oszuści, oni się pławią w dobrach tego świata, mają samochody, pieniądze, nie wiadomo co, a my co? A my mamy Jezusa, tylko do nas to nie dociera i właśnie dlatego jesteśmy w o wiele gorszej sytuacji, bo tamci nie poznali Jezusa, nie dowiedzieli się, o co Jezusowi chodzi. No i żyją tak, jak żyją, a my teoretycznie niby uważamy się za tych, którzy Jezusa poznali, którzy wierzą, co, wiedzą, o co chodzi i dalej nic. I dalej nam zależy na wszystkim, tylko na nie, nie na Jezusie samym w sobie. Się szarpiemy, prawda? Zobaczcie, o co my wierzący w Jezusa się szarpiemy, bo tak, bo inaczej, bo my to robimy lepiej, a wy gorzej, a nie, bo to my robimy lepiej, a to wy gorzej, a wy tacy, a wy owacy, a gdzie jest Jezus?
Gdzie jest radość z tego, że Go mamy, że jesteśmy z Nim? Gdzie jest radość świętego Franciszka, że, że, który odkrył Boga, który jest Bogiem z nami i który chciał być z Nim, chciał być z Nim. Za wszelką cenę być z Nim, bo On pierwszy przyszedł być ze mną. Gdzie jest ta radość z tego, że ja mam Jezusa, że ja mam osobę, że ja mam Boga, Boga trójosobowego i że jestem zaproszony do życia w relacji z tym Bogiem trójosobowym, w relacji z moimi braćmi, siostrami. Gdzie jest moje poczucie wartości, gdzie jest moje odkrycie wartości moich braci i sióstr? No dalej patrzę tylko na kasę, na samochody, na dary, na nadzwyczajności, prawda? Na nie wiadomo jakie charyzmaty, nie wiadomo jakie cudowności. Gdzie jest człowiek, gdzie jest Bóg, gdzie jest osoba, gdzie są relacje z osobami, gdzie jest radość z osoby, z relacji. Gdzie to jest? To jest właśnie to, co zostaje. I właśnie widzicie, ten wór i popiół to nie są przypadkowe, bo to właśnie dokładnie o to chodzi. Że właśnie to odkrycie, nie? Że to jest to, co najważniejsze. Najważniejsze jest to, że osobowy Bóg stworzył mnie jako osobę i pragnie relacji ze mną i pragnie mnie uczyć relacji z innymi osobami. Właśnie takich relacji, jakie są w Trójcy Świętej, relacji, które są radością Boga. Że Bóg chce mojej radości, żebym ja był, ja był w Jego radości, żebym wszedł do radości mego Pana, do radości mego pa- Boga. A radość Boga to jest właśnie radość osób przeżywających wzajemne relacje. Wzajemne relacje. Trójca Święta to są osoby i relacje, nic więcej. Nic więcej. Właśnie ten wór i popiół, żeby właśnie to jest ten święty Franciszek, puścić wszystko, co mi do tej pory zasłaniało to, co najważniejsze i dać się przekształcić wewnętrznie, żebym wreszcie zobaczył to wszystko tak, jak widzi Bóg, żebym wartościował to wszystko tak, jak wartościuje Bóg, prawda? Żebym zobaczył wartość Boga przychodzącego do mnie w Jezusie, wartość Jego miłości, wartość relacji, do której On mnie zaprasza, relacji, której uczy, wartość moją, wartość moich braci, sióstr, wartość relacji, które jestem w stanie z nimi zbudować. Żebym wreszcie to zobaczył, ale żebym to zobaczył, to potrzebuję puścić to, co mnie zaślepia. Właśnie tak jak święty Franciszek. Tak jak święty Franciszek. I właśnie to jest to. Nie? Brak nawrócenia, schodzenie do otchłani, krok po kroku zstępowanie do otchłani, bo nie nawróciłem się, bo nie przyłączyłem się do Jezusa, bo nie jestem z Nim i On nie ma szans poprowadzić mnie do Ojca, do radości Ojca. Właśnie, gdzie tego Jezusa szukać? I właśnie dlatego Jezus na zakończenie dzisiejszej Ewangelii mówi do swoich uczniów, czyli do Kościoła: kto was słucha, mnie słucha, kto wami gardzi, mną gardzi. A kto mną gardzi, gardzi tym, który mnie posłał. Wspólnota Kościoła, kto gardzi wspólnotą Kościoła, gardzi Jezusem. Właśnie to jest to, co, to, co doświadczył święty Paweł pod Damaszkiem. Nie? Jezus.
Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. To utożsamienie Jezusa ze wspólnotą Kościoła, który prześladował Szaweł. Szaweł niszczył tą wspólnotę. Ja jestem Jezus, którego ty prześladujesz. Jezus bierze do siebie to osobiście. Nie? I, i na pytanie Szawła, prawda, co mam robić, nie? Co odpowiada Jezus? Idź do Damaszku, do tej wspólnoty, którą jechałeś zniszczyć. Tam ci wszystko powiedzą. Ja ci, do ciebie będę mówił przez wspólnotę. I Paweł to sobie zapamiętał na zawsze, prawda? On później jedzie do Piotra, do Jakuba, do Jana, żeby oni mu potwierdzili Ewangelię, którą głosi. Paweł to zrozumiał na zawsze, że Jezus jest we wspólnocie Kościoła, przemawia do niego we wspólnocie Kościoła i w tej wspólnocie, jeżeli Paweł trwa w tej wspólnocie, to trwa przy Jezusie. I zobaczcie, jak to jest obecne w jego listach, jak on broni tej wspólnoty Kościoła, jak, jak on zabiega o to, żeby tą wspólnotę Kościoła, żeby tę wspólnotę odbudowywać, żeby te wspólnoty gromadziły się na nowo, bo to jest Jezus, wspólnota Kościoła, Kościół, to jest Jego ciało, prawda? Jak jestem w Kościele, to jestem z Nim. Jak sobie buduję jakieś swoje prywatne podkościółki, to już przestaję być z Nim. Jak gardzę Kościołem Jezusa Chrystusa, to gardzę Nim samym, a jak gardzę Jezusem, to gardzę tym, który go, go posłał. A Kościół, o którym Jezus Chrystus mówi mój, to jest Kościół budowany na Piotrze. To powiedział Jezus do jednego apostoła, do Piotra, po imieniu do Piotra, ty jesteś Piotr. Opoka i na tej opoce zbuduję mój Kościół, mój Kościół. I bramy piekielne go nie przemogą. Jest tylko jeden Kościół, o którym Jezus mówi mój. I to jest Kościół budowany na Piotrze. Nie na Wojtku, Staszku, Józku, Anecie, Agacie, nie wiadomo na kim. Na Piotrze. Na Piotrze. I prawdziwy Kościół Jezusa Chrystusa zawsze ma się dobrze, nigdy nie jest w kryzysie, bo prawdziwy Kościół Jezusa Chrystusa to są ci, którzy trwają razem z Piotrem przy Chrystusie, nie? I, i oni mają się dobrze. Natomiast właśnie kłopot mają ci, którzy odrywają się od, takiej, od Kościoła Jezusa Chrystusa, od tego Kościoła opartego na Piotrze. Od Kościoła opartego na Piotrze, którzy próbują opierać Kościół na sobie, no to ci mają kłopot. I właśnie kłopot się objawi w dniu sądu. Ten sąd to ostatecznie trzeba rozumieć, słowo kryzys greckie to właściwie ostatecznie trzeba rozumieć jako wybór. Do jakich wyborów ja się przyzwyczajam w ciągu całego mojego życia?
Do tego, żeby wybierać Chrystusa, czy żeby wybierać moje widzimisię, żeby wybierać Jego Kościół, Kościół budowany na Piotrze, czy żeby wybierać moje widzimisię? Do czego ja się przyzwyczajam, do jakich wyborów? I właśnie dlatego Jezus mówi, że w owym dniu będzie mi bardzo ciężko dokonać wyboru. Tego ostatecznego wyboru, który zadecyduje o wszystkim. Do jakich wyborów ja się przyzwyczajam? Do jakich wyborów ja się przyzwyczajam? Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.